Ostatnio przyśniła mi się pewna sytuacja, o której właśnie chciałem wam dzisiaj opowiedzieć. E, rzecz wbrew pozorom taka normalna jak na sen. E, śniło mi się, że mój kolega z pracy zginął w wypadku. E, I sen był tyle dziwny, że poszedłem do, do pracy, jakby śniło mi się, że poszedłem do ludzi, którzy z nim, z, z Adrianem współpracują, co mnie strasznie jakby... Dlaczego zapamiętałem ten sen? E, dlatego, że poszedłem do pracy i opowiadałem o tym, że Adrian zginął w wypadku, e, a tak naprawdę się nikt tym nie przejął. E, jakby rano budząc się, e, wspominając e, sobie ten sen, e, zdałem sobie sprawę, jak, jak ulotne jest życie. E, I ostatnio wydarzyła mi się taka pewna przygoda. Zwykła głupia sytuacja. Łykałem leki e, na przeziębienie i nagle za, się nimi zadławiłem. E, Gdyby nie osoba, która mi w tym momencie pomogła, nacisnęła mi na żołądek, e, dzięki czemu te leki wyplułem, to prawdopodobnie teraz bym z wami nie rozmawiał. I zdałem sobie sprawę, jak ja się boję śmierci, jak właściwie boję się starości, przemijania. Dla mnie to jest, nie wiem, jestem ateistą i tym bardziej dla mnie śmierć jest końcem wszystkiego. Często zazdroszczę ludziom wierzącym tego, że mają, mają właśnie to wyjście, że wierzą w to, że coś po umrą i coś będzie dalej. Dla mnie to jest po prostu w tym momencie koniec, koniec wszystkiego, koniec całego mojego bytu. Sam byłem świadkiem śmierci mojej babci, mojego dziadka. Praktycznie widziałem, jak moja babcia umierała. To była akurat nieciekawa sytuacja, więc o, o niej nie będę wspominał. Ale zauważyłem to, że w tym momencie ona umarła i nie było, nie, znaczy dla mnie nie było tego, tego czegoś poza tym. W tym momencie ta osoba odchodzi, kończą się jakby biologiczne zachowania organizmu. I dlatego się boję starości, boję tego, boję się, najbardziej się boję tego, że strasznie mnie fascynuje świat, fascynuje mnie, co się dzieje dookoła i boję się właśnie tego, że w pewnym momencie moje życie się skończy i nie będę mógł oglądać tego wszystkiego, nie wiem, postępu techniki, postępu medycyny. Nie będę częścią tego, nie będę po prostu, nie, nie będę brał udziału, nie będę częścią tego całego złożonego, tak fascynującego jakby, nie wiem, przedstawienia.